Witajcie, witajcie.
Muszę się napić.
No to się napij. Ostatni dzień wyzwania. 21 dni do lepszej sylwetki, do lepszego samopoczucia. Mam nadzieję, że wytrwaliście i daliście radę. Dzisiaj ostatni ciężki trening. Wspólnie z dietetykiem Blisko Ciebie przygotowaliśmy ostatnią wskazówkę. Co tam pani dietetyczka dzisiaj przygotowała dla nas?
Pasta.
Pastę. A pastę z czym?
A ty? A ty awokado będziesz jeść.
Czyli będzie pasta z awokado.
Ty będziesz jeść awokado, a ja pastę.
Tak jest. Poniżej w linku zamieszczone jest, jak wykonać tą pastę, a my z Przemkiem bierzemy się do roboty i pokazujemy Wam 3 ostatnie ćwiczenia, które wspólnie zademonstrujemy i wykonamy. To co? Bierzemy się do roboty? Przemek? Ostatnie 3 ćwiczenia. Pozycja pompki, prawa, lewa, góra, brzuch ciągnięty, twardy brzuch.
Ja ostatni.
Hop, do tyłu.
Ja lecę z tobą.
Dobra, to Przemek będzie ze mną. Przemek się na plecki i trzyma się mocno. I uwaga, szeroko nogi, Przemek. Szerzej nogi. Szerzej nogi. Okej, to jedziemy. Prawa, lewa, góra. Hop. Raz, dwa.
Jak wysoko.
Tak jest.
Jak wysoko.
3.
Jak wysoko, mamo.
Do wyprostu. Tak jest.
Jak wysoko.
4. Super. 5. Kto ma obciążenie? Robi 10 razy. 6. Ło. No, trzyma się. 7. Hop. 8. Hop. Trzymaj się. 9. Hop. I 10. Okej. Kto nie ma obciążenia, ten wykonuje to 12 razy. Drugie ćwiczenie. Leżymy bokiem. Co się stało? Bokiem. I uwaga. Góra, dół. Przemek przechodzi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, chodź ze mną.
Idę do taty. Idę do taty.
8, 9, 10, raz,
Idę do taty. Idę do taty.
dwa.
Idę do taty.
Okej. Wstajemy, zmiana, druga strona.
Ale jeszcze na polu walki ze mną został kotek. Pewnie zaraz gdzieś przyjdzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ło! Przemku, jesteś z nami?
Tak.
6, 7, 8, 9, 10.
Jestem.
Raz i dwa.
Nie ty? Tak.
Ok, i ostatnie ćwiczenie. Pompki. Mogą być pompki, Przemku, teraz na plecki idziemy, buziaki będą. Mogą być pompki damskie.
Jestem na plecy.
Za chwilkę na pleckach będzie. A teraz będą buziaki przygotowane. Uwaga, mogą być damskie. Hop. A mogą być zwykłe, proste. To w zależności od tego, jak się czujemy.
Pomocy.
No to jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Jeszcze dwa razy. Raz i dwa. Okej.
Może.
Super. Wstajemy do góry i co? Druga seria na plecy, Przemek. Wracamy do naszego ćwiczenia. Przemek się trzyma ostro.
Jestem tu.
Gotowy? To jedziemy.
Jestem.
Hop. Góra.
Jak wysoko.
I hop.
Au.
Dwa. Trzymaj się, bo zlecisz. Hop, góra. Nie chcesz ze mną ćwiczyć?
C.
Trzy, to trzymaj się mocno.
Wiach.
Hop. Cztery. Trzymaj się, Przemek, mocno. Hop.
Cik.
Pięć. Hop. To nie ma dziecka. Sześć. Podnosi ręce do góry. Ja mam chyba z 13 kilo. 7. Hop. Ale trzymaj się mnie, Przemek, dobra? Mocno. Puść na chwilkę. Hop.
Ja też chcę.
8. To ze mną wykonujesz. 9.
Idę do taty.
Chodź ze mną wykonać ćwiczenie.
Idę do taty.
10. Okej. Druga seria.
Powiem tacie, że to jest dla
Dobrze, to idź. Druga seria, leżenie bokiem.
I jedziemy. Raz. Trzymamy wszystko. Dwa. Ło. Jeszcze raz. Ja trochę słaba po chorobie. 4. Jestem jeszcze w czasie choroby. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz i dwa. Zmiana.
Cześć.
Dobrze, idziesz do mnie, Przemku, ćwiczyć czy nie?
Tak.
To chodź. I druga seria. Chodź, będziesz przechodzić, tak? I znowu bioderka do góry. Jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Pupa. Kupa. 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 Pupa. Pupa. Pupa.
Raz, dwa.
Pupa. Pupa. Pupa.
Okej, i ostatnie ćwiczenie, tak? Przemku, buziaki? Kładziemy się szybko na plecki. Gotowy na buziaki? Ale te należąco będą teraz. I uwaga! Przygotowani?
Na brzuszek.
Na brzuszek, dobra, będą brzuszkowe buziaki. I jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Buziak. Buziak. Tu. Na brzuszek.
Okej. Raz, dwa. Okej. To co, dziękujemy bardzo za wyzwanie.
Dziękujemy.
Mamy nadzieję, że ktoś by skorzystał z naszego wyzwania i ćwiczył wspólnie z nami. Trzymamy za Was kciuki. Jutro dodam posta i mam nadzieję, że ktoś przyłączy się w komentarzu i opisze o swoich efektach. Buziaczki przesyłamy, Przemku. Miłej niedzieli, pozdrawiamy, pa!